Dzień dobry lub jeśli jest już pierwsza gwiazdka na niebie, to chyba dobry wieczór i wesołych świąt.
Dobry wieczór.
Dziś mamy dla Was coś wyjątkowego.
Przygotowaliśmy dla Was specjalny odcinek. Chcieliśmy zrobić taką polską wersję naszej wycieczki po Kanadzie, tej, od której wszystko się dla mnie tu zaczęło. Niestety w tym roku wycieczki są bardziej skomplikowane, ale mieliśmy całą Polskę do dyspozycji. Biorąc pod uwagę to, jak wygląda początek astronomicznej zimy, wybraliśmy najpiękniejszą porę i pogodę.
Postanowiliśmy przejechać od Tatr do morza i sprawdzić, jakie lokalne specjały można kupić, co warto poznać, jaki prezent przywieźć. Umownie niech to będzie dwanaście specjałów, tak jak na wigilijnym stole powinno pojawić się dwanaście.
Proszę cię, dwanaście. Kto, kto tyle ma czasu?
No, taka alegoria.
Jesteś jak James Bond. Kubuś Puchatek. Jest gnój.
Jest gnój. Wystartowaliśmy z Warszawy i pojechaliśmy na Podhale, ale najpierw zatrzymaliśmy się w Bochni. Tam pan Jacek prowadzi gospodarstwo Smykoza, gdzie wyrabia sery kozie.
Jesteśmy w Bochni i dojeżdżamy do gospodarstwa Smykoza, gdzie będę głaskać kozy. Niestety dla nas to był już koniec sezonu na sery kozie, ale dostaliśmy przepyszny kozi twaróg. Pan Jacek opowiadał nam o procesie produkcji, ale dla mnie chyba najprzyjemniejsze było spotkanie z kozami. Są przemiłe, są takie trochę jak psy, ale jedzą suchy chleb.
Psy nie jedzą suchego chleba. Było to drugie podejście do naszej podróży po Polsce i właściwie myślałem o nowej serii trzy kombi, ale B M W postanowiło, że lepiej pasowałby tu S U V i stąd X trzy. Na szczęście z napędem na wszystkie koła, w dodatku hybryda typu plug-in, o czym więcej jutro na głównym kanale Marek Drives. W każdym razie dobrze, że pojechaliśmy S U V-em, bo przynajmniej dojechaliśmy do Kóz i nie musieliśmy wyciągać z bagażnika kaloszy. Przy okazji białe adidasy na taką wycieczkę zły pomysł.
Nie, nie należy ich zabierać.
Z Bochni pojechaliśmy do Zakopanego, gdzie spędziliśmy noc z widokiem na Giewont. Niestety nasza ulubiona restauracja była nieczynna, ale Grand Kasprowy i cudna kelnerka pani Maria jakoś nam to wynagrodziły.
Następnego dnia rano pojechaliśmy do znanej nam od lat bacówki po zapas serów. Udało się też kupić prawdziwy oscypek. Dlaczego? Prawdziwy oscypek powstaje z sera owczego, maksymalna domieszka mleka krowiego to jest czterdzieści procent i produkcja trwa od maja do września, a sprzedaż tylko do końca października. Aha, i prawdziwy oscypek ma kształt wrzeciona.
Tak jak ja. Albo walca. I były też koty. Nawet Ania chciała jednego wziąć.
No bo jeden był do wzięcia, taki malutki. No ale nie mogliśmy, bo jeszcze parę dni podróży. Ale trafiliśmy do sklepu o nazwie Sery i Wina. Jakie jest bardziej ikoniczne połączenie niż sery i wino? No to proszę, sery i wina, produkty tradycyjne. Chodźmy zobaczyć, czy mają polskie wino góralskie.
Tam się trochę oszukałem, bo spodziewałem się trochę innego wina, ale
Nie, nie przesadzaj, było świetnie. Bo, e, sery świetne, wędliny, lokalne dodatki, chrzan, o mój Boże.
sery świetne.
No, generalnie
To nie było to wino, ale okej, sery super.
mam wrażenie, że mogłabym z zakupami regionalnymi nie wyjeżdżać z Podhala, czy nawet z okolic Zakopanego, bo dałabym radę wypełnić cały mój koszyk świąteczny. No, ale tym razem jedziemy dalej. Zupełnie niespodziewanie kupiłam wino tatrzańskie. Dzieci, nie patrzcie na to. Będziemy oczywiście je testować z serami, no bo jak da się lepiej niż wino i ser? Tak, to jest wino. Tu jest więcej wina. Kupiłam też lokalny barszcz czerwony, bo to jest jedna z tych rzeczy, których zwyczajnie nie umiem ugotować, a gotowiec zawsze się przyda. Kuleczki pikantne, serowe. Dodać do sałaty, sałata gotowa. Chrzan. Nie wiem, czy jest coś bardziej polskiego, jak chodzi o przyprawy, niż chrzan. Jest idealny, nadaje się i do ryby, i do mięsa. Kurczę, równie dobrze możesz go zmieszać z twarożkiem, więc to też jest dobry pomysł. A tu dostaliśmy prezent. Z Podhala przenieśliśmy się do naszego ukochanego Wrocławia, ale tylko na krótkie zakupy w delikatesach E P I. Już o nich słyszeliście milion razy, bo ja o nich mówiłam. I tak, ja naprawdę jeżdżę z Warszawy do Wrocławia na zakupy i nie widzę w tym niczego niestosownego, zwłaszcza że zwykle taki wyjazd to też okazja, żeby spotkać przyjaciół. W E P I można kupić wiele produktów od lokalnych producentów. Kupiłam żurek i barszcz biały, ogórki kanapkowe, ale już po ryby pojechaliśmy dalej.
Wadą hybrydowego X trzy jest mały bagażnik i za mały na zakupy Ani, a jeszcze nie dojechaliśmy na drugi nocleg.
Nasza koleżanka Christa, autorka bloga Kiełbasa Stories, to Amerykanka od lat mieszkająca w Polsce. W Dolinie Baryczy ma dom i wielokrotnie wspominała nam o stawach milickich. Czy to nie jest zabawne, że to czasem obcokrajowiec pokazuje ci, dokąd warto pojechać w Polsce? W każdym razie Milicz wielu ludziom kojarzy się z karpiem, typowo wigilijną rybą. Tymczasem hoduje się tam też suma, tołpygę, amura.
A ja nie lubię termicznie przetworzonych ryb. Na Wigilię w ogóle ich nie tykam, tylko śledź.
No właśnie, dlatego sprawdziłam zawczasu, czy w gospodzie ośmiu ryb mieszczącej się na miejscu mają coś poza rybami. Mieli. Ale Marek postanowił być odważny i jednak zamówił rybę.
I okazało się, że jak ryba jest świeża, no a ta była świeża, bo stawy są tuż za oknem, to nagle mi smakuje.
Stawy milickie istnie- istnieją od dawna, mam na myśli setki lat i jest to takie miejsce na świeżą rybę, że planuję tam wpadać, jak będę w okolicach Wrocławia i wam też to polecam. Można kupić świeże ryby już w formie filetów, więc nie trzeba się z tym użerać. I można się przekonać, że mięso karpia ma kolor ciemnoróżowy, jak noga z kurczaka, a nie biały. W wybranych wrocławskich Carrefourach można kupić filety z ryb ze stawów milickich, ale nie wiem jak z przetworami, a ich paprykarz jest tak dobry, że nie sposób się oderwać.
Wygląda na to, że Ania jest regularną kocią ciocią, bo pod hotelem, kiedy już pakowaliśmy się, spotkała kolejnego kota. Ten nie był zainteresowany wsiadaniem do samochodu i bardzo dobrze, bo jednego kota już mamy i jestem wystarczająco zadowolony.
Tak. Z Milicza ruszyliśmy w kierunku Poznania, ale odbiliśmy na zachód do miejscowości Prusim. Tam znajduje się Olandia, miejsce stworzone kiedyś przez osadników, potem w rękach to prywatnych, to państwowych, obecnie zarządzane przez potomków dawnych właścicieli. Prawdę mówiąc, nastawiałam się na drobną agroturystykę i domowe przetwory, a trafiliśmy do pałacu z hotelem, centrum konferencyjnym i spa. Mają nawet własną pasiekę. Do Olandii na pewno wrócimy i mamy plan to zrobić jakimś elektrykiem, bo jest tam stacja ładowania, a właściciel przepada za samochodami elektrycznymi. Ale wróćmy do tego, co można tam kupić. Są przetwory na słodko, ale takie z twistem. Konfitura truskawkowa z octem balsamicznym i pieprzem mnie zachwyciła. Marek zakochał się w marynowanych grzybkach z okolicznych lasów.
Ej, marynowane grzybki w ogóle są dobre, ale tam rzeczywiście świetne.
Można też kupić tłoczony lokalnie olej rzepakowy, doskonały do sałaty, w końcu nie samą oliwą żyje człowiek, albo rozgrzewającą, aromatyczną herbatę owocową, taką z kawałkami owoców. Ja uwielbiam, a wy? Kiedy pandemia się już skończy, można tam podjechać na obiad albo na weekend. To raptem godzina drogi z Poznania. Terenu jest tyle, że można się będzie izolować tak jak teraz.
W sumie szkoda, że nie doszacowaliśmy Olandii, ale i tak następnego dnia z samego rana musieliśmy być w Poznaniu, więc nocleg zaplanowaliśmy jak najbliżej kolejnego punktu programu. Niestety wszystkie restauracje pozamykane na mieście, bo pandemia, więc wieczór spędziliśmy na zgrywaniu i sortowaniu materiałów, a przy okazji podziwialiśmy panoramę Poznania.
Uważam, że dobre pieczywo to podstawa. Polska słynie z pysznego chleba, a wszyscy ekspaci, jak tylko staną się ekspatami, zaczynają nerwowo biegać po tym kraju, w którym się osiedlili i szukać...
Tak, ile można jeść pieczywa tostowego?
Dokładnie. Dlatego piekarnia Mąka, Woda i Sól w Poznaniu to takie miejsce, gdzie nikt nie chodzi na skróty i to doceniam, dlatego że pieczywo...
To, to jest prawdziwy chleb według receptury własnej, nie jakiegoś premiksu.
Tak. Pamiętasz, jak Wojtek przy, przywiózł nam je w niedzielę, ono było z piątku, nadal smakowało doskonale i poddało się mrożeniu.
Tak.
Dlatego bardzo chciałam tam po drodze wpaść i zrobić zapas chleba. Pojawiliśmy się równo o siódmej na otwarcie, więc jeszcze nie wszystko było gotowe, może to i dobrze, bo wiedziałam, że mam jeszcze dwa miejsca na zakupy przed sobą, a na tylnym siedzeniu rosła już sterta.
O, tu wczoraj byliśmy, bo tu jest ten bar Sztos.
Bar Sztos, który jest zamknięty z powodu pandemii.
A, psiakość.
Jest godzina siódma
Siódma dwanaście, a my już po zakupach. <laughs>
i wyjeżdżamy z Poznania. Bardzo podkręciliśmy tempo tej wycieczki. Z powodu pandemii nie bardzo możemy nagrywać cokolwiek pyskiem poza samochodem, bo maseczki wtedy jest taki dźwięk mniej więcej.
Tak, to znaczy jak kręciliśmy Kanadę, to mogliśmy się zatrzymywać, gadać, powtarzać, robić co, co byśmy chcieli. No jedź, kochaniutki. E, I generalnie był luz. Ale przez te cztery lata wszystko się zmieniło. No tak naprawdę w ciągu ostatniego półrocza wszystko się zmieniło i w związku z tym jesteśmy trochę rozczarowani, że nie możemy tyle ględzić w samochodzie, ile byśmy chcieli.
Bo ile można ględzić w samochodzie? Właśnie chcie...
No, spytaj, spytaj Maćka. Maciek czterdzieści minut jednorazowo.
Ale, ale generalnie chcielibyśmy wyjść z samochodu z kamerą, coś wam pokazać, a niestety nie możemy.
Pozdrawiamy, Maćku.
Stąd też jest więcej przebitek pod jakąś muzyczkę. Ale mam nadzieję, że przeżyjecie.
Absolutnie. To teraz dokąd jedziemy?
Teraz jedziemy do Be-, bo, be, do Bołta.
Dobra, jedziemy nad morze i by...
Do Bołta i nie chodzi o Marcina.
Tak, i będziemy się uczyć mówić po kaszubsku. Stay tuned.
Skoro byliśmy już w pół drogi nad morze, no to szkoda byłoby nie powdychać jodu. Co prawda byliśmy w tym roku nad morzem Taycanem, ale na zakupy mieliśmy czasu tylko tyle, że oczywiście, że zadrapałem felgę w Taycanie, parkując przy wędzarni ryb.
Oczywiście.
Tam jest bardzo wąsko.
Więc to moja wina. Ale nie chcieliśmy wam pokazywać czegoś tak oczywistego jak wędzone ryby z nadmorza, no bo halo. Poza tym tutaj każdy ma swoje ulubione miejsce i nie mam co wam mówić, że w tym naszym ulubionym handluje jegomość, który wygląda jak Jason Momoa, a w dodatku porusza się starą, krótką gelendą.
I kto to jest Jason Momoa?
Sam jesteś Momoa. Zamiast tego umówiłam się na spotkanie z Piotrem Ślusarzem z restauracji But, specjalizującej się w street foodowej interpretacji kuchni kaszubskiej. Kiedy planowaliśmy wycieczkę, nie było ograniczeń w jedzeniu w restauracjach, ale podczas naszej podróży już były, dlatego wiedziałam, że u Piotra kupię słoiki, masę słoików. W biznesie nazywa się to pivot. Zresztą wiele restauracji przeszło na dania na wynos. Ale słoiki to często już nowe przepisy, inny sposób podania i dlatego cieszę się, że w But jest tego tyle do wyboru. My jesteśmy nudą z Warszawy, nie mamy żadnych regionalnych przepisów w zanadrzu, więc tym chętniej poznajemy takie, na przykład z Kaszub, ze Śląska, z Podhala. O Kaszubach wiem mało, ale Piotr zrobił mi szkolenie, także językowe.
Godowych świąt.
Godowych świąt.
Świat, tak? Świąt.
Świąt. Okej.
Dokładnie. Eee, I Boże przeżegnaj, to jest smacznego.
Aha. Boże, przyżegnaj.
Boże przeżegnaj. Tak jest.
Poza takimi specjałami jak pasztet z wątróbki czy śledzie, najbardziej smakowała mi zupa dziadówka, pamiętasz?
Tak, pyszna.
Gęsty krem z ziemniaków, ale gotowany na wywarze z wędzonych kości z dodatkiem soku po ogórkach kiszonych, maślanki i kaszubskiej musztardy. Liczę na to, że przy najbliższej wyprawie nad morze znowu zrobię zakupy w Bułcie. Jeśli skończą się ograniczenia, to może zjem też coś pysznego na miejscu.
Nasza wycieczka była o wiele za krótka, bo niejedno ciekawe miejsce musieliśmy zostawić na później, no i nie przejechaliśmy całej Polski, zwiedziliśmy raptem kawałek.
A z czego słynie twój region?
Co koniecznie?
Co koniecznie warto zobaczyć? <laughs>
<laughs> Co? Napisz nam w komentarzu.
A my obiecujemy nie mówić naraz. Każda taka wycieczka po Polsce sprawia, że mamy ochotę na więcej. Aha, linki do wszystkich miejsc, które odwiedziliśmy, są w opisie wideo. Nie zapomnijcie, łapka w górę i jeśli jeszcze nie subskrybujecie Ania i Marek Jadą, no to dajcie nam też tego suba i włączcie powiadomienia. Dzięki, że z nami jesteście. I jeszcze raz.
Wesołych świąt.
Wesołych! O, gęsi!
Świętego Marcina już niebawem.
<laughs> Ale kiedy to oglądacie, jest zupełnie inna okoliczność i inne święto.
A my przejeżdżaliśmy przez Racławice. Ja po raz pierwszy
I tak, ojej, bitwa pod Racławicami, kopiec Kościuszki, Kościuszko, no tak, to wszystko.
Racławice.
Wie, rycerza Marcina z...
A teraz był jeszcze kopiec Marcina, rycerza Marcina.
Y, przepraszam, nie pamiętam skąd. Z Wronowic? Chyba.
Tak, w każdym razie e, przepraszamy, że nie mamy przebitek do tego, bo jest mgliście i czysto, więc nie będą ciekawe przebitki.
I nawet dronem w związku z tym nie bardzo.
Ale oni tu lubią swoje kopce.
Myślisz, że stąd pochodzi kopiec Kreta?
Nie, ten pochodzi z Edgera.
<laughs> Swoją drogą zawsze chciałam to ciasto zrobić jako nastolatka i nigdy mi nie wyszło. A tobie kiedyś wyszło?
Ale co, znaczy ja nie próbowałem nigdy, ale nie wyszło ci to z tej torebki? Z pudełka?
Wiesz co, mam wrażenie, że nie umiałam za bardzo iść za przepisem, a teraz to już by mi się chyba nie chciało.
No, Kominek miał rację.
No tak. Dobra koza. Tak? No.
Ania jest odpowiedzialna za gdzie, co i kiedy. A ja jestem odpowiedzialny za to, żeby znaleźć do tego dobry obrazek. W związku z tym wyjechaliśmy dziś raptem o godzinę spóźnieni, ale to nie dlatego, żeśmy się opieprzali, tylko dlatego, że było dużo rzeczy do zrobienia. Potem ci udzielę głosu. Wyjechaliśmy z hotelu, pojechaliśmy do Witowa nakręcić serki, różne inne rzeczy, nakręcić drona, różne inne rzeczy. Ja bym jeszcze nakręcił parę innych ładnych rzeczy, bo jest po prostu prześlicznie dziś w Zakopanem. I potem mieliśmy pojechać z Witowa okrężną drogą, gdzieś tam w okolice Wadowic i tak dalej, żeby dojechać do Wrocławia, zanim pojedziemy do Milicza. Co zrobiła Ania? Zapomniała wkładu do coolboxa w lodówce hotelowej i musieliśmy się wracać a piać i będziemy jechali Zakopianką przez Rabkę i nie będziecie mieli przez nią ładnych widoczków z tej części drogi.
Bardzo mi przykro, ale chciałam tylko powiedzieć, że tak, to prawda. Ja słynę z tego, że jestem dobrym organizatorem, ale że czasem coś mi się wymsknie i zapomnę tego. Regularnie wracam do mojej matki do domu. Najczęściej wracam po jakieś drobiazgi, ale zdarzyło mi się już wracać po mojego laptopa, bo go zostawiłam w innym pokoju niż ktokolwiek wchodził. Zapomniałam, pojechałam i z połowy drogi musiałam się cofać, więc ten wkład do coolboxa nie jest niczym dziwnym w moim przypadku. Poza tym, umówmy się, mieliśmy dużo na głowie. Pojechaliśmy do Bacówki, prawie wzięliśmy kota, prawie, bo jeszcze żeśmy go nie wzięli, ale cały czas się zastanawiam, jakby to było wrócić tutaj na weekend tylko po tego kota. E, tak, i teraz jedziemy dalej.
W Kasprowym jak w domu.
Nie, w Kasprowym jak w domu, <laughs> absolutnie. I po prostu nie chce mi się stąd wyjeżdżać i to dlatego.
Jeśli nie jesteście przekonani do hybrydy, hybrydy typu plug-in czy samochodu elektrycznego od tak sobie po prostu, to ja w tej chwili otworzyłem okna. Jesteśmy nad szeroko rozumianymi stawami milickimi i posłuchajcie. A teraz będziemy jechać. Może jeszcze bieg bym wrzucił. Ptactwo. I możemy słuchać dźwięków natury. I to jest przyjemne nawet.
Jak tu ładnie.